Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bed Warsy. No i co? Z tej strony oczywiście Davidox. No i zapraszam was do tego odcinka. Jeśli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jeśli nie chcecie pominąć więcej tego typu odcinków. No to co? Ja was zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, lecimy sobie na Bed Warsy duo, ponieważ najwięcej gram duo. Bardzo rzadko gram solo. Dzisiaj trochę grałem, ale ogólnie rzadko gram solo. Ojej, lagi mam. Dobra. Okej, jest ta mapa. Gram sobie na teksturpaku tym, ponieważ łatwiej mi się bije, bo ogólnie strasznie byłem słaby w tym biciu. Się więc teksturpaka zrobiłem. Aha, właśnie, muszę to klikać, bo coś mi się zlagowało na Hypixelu. Że tak powoli wszystko robię, ale nie wiem czemu zlagowało mi się coś. Dobra. Żółci są tam. Dobra, tutaj mam lagi, więc będę się wolniej budował trochę. Czekaj, oni też się budują. Ta, aha. Okej, gościu poleciał. Więc nieźle. O, dobra, gościu wełny chyba mu zabrakło, więc się wrócił. Ja szybko zgarnę diaksy. Mam nadzieję, że on mnie tak nie sprankował. Dobra, chyba gościu też chciał mnie... Chociaż nie wiem czemu on sam wpadł. Kurczę, sorry, że za te lagi, ale nie wiem, jakoś tak wyszło, że mam te lagi. No nie, nie wytrzymam. I ci teraz się budują. Ty jak my nie mamy szans w tej gierce. My zagramy tutaj chyba dwie gierki co najmniej, bo nie mam tu szans totalnych. Oho. O, leży. A już wyrko rozpakowane, że tak powiem. No nie gadajcie, że to jest niebieski. Chyba, aha. Dobrze, ten meczyk, no nie ukrywam, <laughs> nie był najlepszy. Dobra, polecimy sobie na inną mapkę. Zobacz, czy jest ta, którą lubię.
Nie będę wam... To chyba nie co. Ale dobra. Spróbujmy sobie na tym zagrać. Chyba tą też coś kojarzę i chyba ją lubię. Czy to nie ta? To nie ta. I to jest chyba właśnie ta, której bardziej nie lubię. Chyba tak. Ta, chyba to jest ta mapa, której nie lubię. Albo jakaś nowa. Nie, to nie ta chyba. Nie wiem, nie kojarzę tej mapki. Zagramy sobie. Dzisiaj oczywiście gramy sobie na Hypixelu. Bo na czym innym. Może będą pojawiały się czasami odcinki z innych serwów. Na razie nagrywam na Hypixelu. Dobra. Cofamy się. O! Tą mapkę raczej lubię. Czy ją lubię? Będziemy gościowi rzucać... No nie. Wyszedł. Napisał mi I'm sorry. No kurczę. Wyszedł. Dobra, to będzie taki spontanowy meczyk, więc to raczej nie będzie ostatni jeszcze. Piszcie, czy chcecie dalej odcinki z Bed Wars, czy uważacie, że nie chcecie po prostu na Bed Warsów na tym kanale, tylko nie wiem, może jakiś inny serwis, nie serwis, tylko inną minigrę byście chcieli. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że się nie wywalę przez te lagi. No już mi nie zadziałało. Dobrze, że wtedy nie spróbowałem. O, dobra. O nie, tylko wełny mi nie starczy i będą... I się skapną, że ja się chcę do nich dobudować. Jedynym chyba rozsądnym zagraniem było tak, tak. I strasznie mało nam brakuje. Please. Chciałbym ja rozwalić żółtym wyrką. Dlaczego oni tego nie robią? O dobra, spoko. Green. Czyli zielonym rozwalili wyreczko. Dobra, wezmę sobie wełny. O. Nie to tylko to. Nie to tylko mieczyk. Taki. Odkładam sobie wszystko kulturalnie tu. Please, o, żółci po prostu nie mogą mieć. Dobra, żółci mają dalej. Wyreczko.
Dobra. Nie trzeba przekampić tu na ich wyspie. Please, niech oni patrzą tutaj. Proszę. O nie, nie. Nie, nie, nie. Proszę, proszę. O nie, oni wiedzą o mnie chyba. Oni chyba o mnie wiedzą, coś mi się tak tu zdaje. Patrzę, jak mają zabudowane łóżeczko. W miarę dobrze, więc ja sobie chyba będę darował. Tutaj będę sobie darował ten napad, że tak powiem. Żółtych. Dobra. W ogóle kurier przyjechał. Więc nieźle. Dobra. Uda nam się. Nie ta skrzyneczka. Please, niech oni się nie dowiedzą, po prostu proszę. Aby oni się nie skapnęli, że ja mam do nich do budowania. Teraz żałuję nawet, że mam do nich do budowania. Bo jak we dwójkę, bo jak rozwalili zielonych, to raczej najgorsi to oni nie są. Chyba że sobie tamtych typków podjedziemy. Dobra, wezmę taką taktyką, się będę budował, bo ona też jest szybka. O tej taktyce się dowiedziałam od Nolifa. Więc ok. Lecimy. Zniszczymy sobie, dobra. Żółci nie wiedzą, że mamy do nich do budowania. 4 akurat pięknie na sharpnessika starczy. Myślę coś tak, czy by żółtych nie podjechać z TNT. Nie byłoby to najgłupszy pomysł, nie byłby. Ale nie wiem po prostu, czy to zrobić, czy nie. To jest kamienny mieczyk. Tak, stąd, czyli kupujemy TNT. I ryzykuję. Serio, jak to nie wypali, to serio mam, to przegrałem już tą rundkę. To będzie akcja tej rundki. Jeśli tą akcyjkę źle rozegram, choćby spadnę albo dam się zabić z TNT, to już ten meczyk jest przegrany.
Jestem sam w teamie, jako jedyny. Zresztą. Kurczę, dobra. Oni idą tam. Please, niech pójdą tam. Dzięki wielkie, żółci. Oho, dobra. Aha, no to już po mnie niestety. Dobra, więc ja już nie mam łóżka. Niestety już mam bardzo przekichane, więc takim akcentem ja się z wami żegnam, ponieważ moje łóżko już jest dead. Z tego, co widzicie. Szczególnie, że na lagach, więc tak, dogramy sobie oczywiście ten meczyk, ale myślę, że tak to już będzie koniec. A więc <laughs> tak kończę ten odcinek. Jak widzicie, już nas rozwalają. No i takim akcentem kończę ten odcinek. Więc do widzenia, cześć, pa!